Jesteśmy na pustyni, którą będziemy zwiedzać teraz i odkrywać wszelkie jej sekrety, bo na poprzednim odcinku dowiedzieliśmy się, że słońce wyparowało stąd. Nie wiem, gdzie jest. My będziemy go szukać. Też z zamiarem rozwalenia trzeciej wstęgi. Hop. Mamy trzecią starożytną rurę. Jest sześć starożytnych rur yy, światowych. Nie wiem, co to są te żółte punkty, jakie mam, mam. Nie wiem, co mam z nimi robić, ale może potem dostanę jakąś umiejętność. Nie. O. Tutaj są jakieś posągi. Czy to jest... Mogę je obracać? E, obstawiam, jak to jest często w takich zagadkach, zagadkach w jakichś grach, czy coś takiego, to że wszystkie posągi muszą być skierowane w jeden punkt. Mianowicie nazywa się on środek, pyk i pyk. Tak! Rozwiązałem zagadkę nawet nim... Joły! Mikrofon. Co mogę tu zrobić? Mamy... Możemy coś zaśpiewać. Tak? Możemy sobie posłuchać piosenek! Ej, to jest takie... Chyba to jest takie po prostu miejsce, gdzie możemy słuchać sobie piosenek. Prawda? Tak! A nie! Oni już tak nie śpiewają. Ale to słabe jednak. A to tyle? Łe, słabe. Przecież może to, to jakaś zagadka może będzie. Nie wiem, nie wiem.
O. Dry Bones. E. O, Bu. Bu na pustyni. Serio. No pokeje i Dry Bonesy w ciemności, no to jeszcze, ale... Okej, co to jest tyle tych jasnych punktów? Nie, nie wiem, o co z tym chodzi do końca. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale może niedługo się dowiem. He, ale szki. O, o! O, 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 o. E, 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 e. Nie! No łatwo to jest ustawić. Chwila, skoro to są dry bonesy, to nie wystarczy ich po prostu uderzyć zwykłego buta, oni się rozpadną, czy... Tak, to tak działa. Czyli teraz zamienią się w skorupę i mogę teraz ich rozwalić. Aha. To jest najłatwiejszy przeciwnik w grze. Aha, i on się rozwala! On nie znika tak jak inni, tylko on się rozwala. O, skorpion. Hop. O! Shiny Fireflower! Nie wiem, czy chcę walczyć z Bu, raczej nie. Raczej go rozjadę, stąd też nie chcę chyba. Fleshy Boots! Chłop. Mhm. Co my tu dalej mamy? Tu mamy jakieś rzeczy. Aha, tam jest jakiś przejazd, więc już tam jadę. Tylko się rozpędzę troszeczkę. Nie! Żegnam. Aha, jest zagrodzone przez... W ogóle od razu to, co jakby rozwa- jak rozwalam przeciwników butem, no to od razu mi ten konfetti, który z nich wypada, leci do mnie. Pewnie też tak jest z obiektami. Nie, tak jest z obiektami. Pewnie, tak? O. O. O, i to też się od razu zbiera. O! Ice Flower! Ile nowych rzeczy dostaję tutaj, nowych itemów, bo gra pewnie się będzie robić coraz trudniejsza od teraz. Taki, taki... Ju, ile monet! Jo, co ja zrobiłem? Jak to go nie zabiło? What the... What the shit? A, muszę go tak... Hop. Hop.
Tak się rozpędzić i go rzucić. Teraz tak. To będzie e, kawiarnia, czy bardziej mostek? Kawiarnia. Znaczy mostek ten dowód, ten, znaczy ta, to, to miejsce z naukowcem i Fax Travel. O! Big Hammer Bro. Big Hammer Bro. I Mini Goomba. No posłuchajmy. Co podać? Herbatę poproszę. Znaczy, <laughs> herbatę. Kawę. Mini, mini, mini kawa. Mini kawa dostałem. Dobra. <laughs> Dla niego duża, dla mnie mini. Chyba coś pominąłeś. A, bo ich jest więcej. Dobra. A ja taka mała herbata. <laughs> sto dwadzieścia pięć. Dziękuję. Fajne miejsce takie. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, wydaje mi się, jakby to mógłby być najdłuższa misja rozwalenia wstęgi, bo jest to w końcu pustynia, no ale też wydaje mi się, że to jest, że Nintendo robiło tą grę głównie dla dzieci, więc ona nie może być aż taka długa, bo dzieci by się już zniechęciły do tej gry. I bo ona tak długo trwała, więc wydaje mi się, że aż tak długo nie będzie trwać. Serio? Flashy Hammer? To tutaj dają Flashy Hammery, a w tamtym sklepie, w, ta, tam u tych Monty Moli to dawali Shiny Flam... Te młotki. Pyk! A, ty spryciarz jesteś, cholipka jasna. Mi, mi starczy, dobra. O nie, ale nie starczy mi do tego. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj.
Mogę go jakoś tak... O, mogę cię. Haha, ale cię przechytrzyłem. Eee. Nie, mi już nic nie zostało tutaj. Bo tutaj trochę zbiorę. Tu nic nie zbiorę chyba. Praktycznie. Dobra. To są jakieś wieże w ogóle. Wieże. Tu mogę od razu zapisać. Oliwia, wiem. Wiem, że tu jest wieża. Z Toadem. I ma jakieś jedno oko żółte, drugie he, czarne. Czy nie? Drugie czarne. Tak. Jedno, jedno złote, drugie czarne. Może, może musimy przynieść jakieś światło, ewentualnie yy, złote oko, żeby wsadzić, bo to może jest dziura. Albo nie wiem, może to jest wieża, ale raczej nie. Znaczy nie jest to po prostu wieża. Chociaż może to jest po prostu wieża. Tutaj jest coś zapisane. Tutaj jest... Tu mamy coś wsadzić. Aha, mamy wsadzić to coś zielonego, ale nie mamy teraz tego zielonego czegoś. A skoro nie mamy, no to chyba musimy jechać dalej. Więc ta pierwsza pustynia, właściwie pierwsza część pustyni zwiedzona, do tego wrócimy i tak tu będę wracać. Niu! A teraz lecimy dalej. Tam widzę... Tam widzę jakieś światło. Za tą górą widzę jakieś światło. Nie wiem, o co z tym może chodzić. My! Flashy Iron Boots. To nie, nie, to nie Shiny Iron Boots, tylko Flashy. Nie wiem, co tam jest. No po prawo też nie możemy. O, jest Toad, Cactus, I am ca- Aha, musimy najpierw iść za wstążką oczywiście.
Miasto jakieś, what? Miasto starożytnych. Yo! Tyn, tyn, tyn. O, parking. S- A tam się nie da przejść. A ja mam tutaj sklep z akcesoriami. Mamy tu... Wy serio chcecie, żebym zbankrutował? No na razie ha no Hidden Block Alert to jest coś, co mi się totalnie nie przyda. Bo ja nie bo te bloki to są praktycznie w ogóle bezużyteczne, więc tego nawet kupować nie będę. Też z drugiej, z drugiej, z pierwszej strony tego, że nie chcę, a po drugie tego, że mi kasy, kasy nie mam. Biorę te rzeczy, które mi się przydadzą, żeby to przejść. A nie to, co mi sprawi, że będę mógł po prostu... To nawet tego nie będę używał, bo ja używam to dla Toada, a to kupiłem, bo... Bo... Bo tak pomyślałem, że może będzie fajnie.
To kupiłem, bo akurat mi się chciało. Chociaż może to był błąd, bo chci- może, może tą kasę bym wydał na coś bardziej pożytecznego. Nie wiem. Ja uzbieram, dużo tu się kasy zdobywa. Tu mam jakiegoś toada do uratowania. Wyczerpa. Eee, a tam, tam na górze jest. Polipka, no ja nie mam, no ja nie mam konfetti. Może tu od tyłu coś jest. Tu jest, aha, tu jest wejście po tego toadzi. Mogę tak... Kurde! Ej, mogę tak go tak wystrzelić? Na pewno mogę. Na pewno mogę go tak wystrzelić, co nie? Tylko muszę wybrać dobrą wysokość i dobrą... Yo! Pęk! A bo tu Toad był w ogóle. I dostałem donaty. Dostałem donate. Mamy tutaj shiny grzybka. E, shiny e, fi, fire tego, fire, e, jak to się nazywa? Fire e, Flowera. Mamy też Ice Flowera i Flashy Hammer i to, Toadzik. No to moje problemy konfetiowe rozwiązane. Pam barababam, parabarabam, parabarabam, pam, param, pam. Tyn, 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 tyn. Tam jest jakiś pałac. To, o! Sklep. Taka Pamiątka za tyle? Co? Ja nawet nie mam pieniędzy, coś takiego. What the hell? No chyba was coś pogięło. Koszyk sześciu tych shiny grzybków. A, trzy. Myślałem, że to jest komplet sześciu. <laughs> Nie no, za dużo bym chciał, nie? Jakieś... Tu są schody rozwalone. Tu jest blok, bo nie ma tutaj zarostu tych traw. Tam jest bloczek, którego nie wiem jak zdobyć. Tu jest pałblok, o. Ej, ej, najlepsze jest to, że ja nawet nie chciałem powiedzieć pałblok, chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć, mm, jak to się nazywa? O, mamy cztery takie wieże. Ale m-, krótko mówiąc, chciałem powiedzieć po prostu, eee, jak to się... Pum, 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 pum. Powiedziałem po prostu, chciałem powiedzieć po prostu, yy, no po prostu blok, ale powiedziałem pałblok przez przypadek, a okazało się, że to faktycznie był pałblok. Pałblok. No. Drzewo tam! Na drzewie jest to, todzik. O, kolejny blok. Dużo tych bloczków. O. I feel. Lampa Gina z L? Czyżby to Jean y, Luigi? Ej. Tu bla, brak, bla, brakuje, brakuje tutaj jednej rzeczy. O. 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 Tu mamy grzyba, którego zaraz obczaimy. Którego zaraz zamienimy w Toada oczywiście, ale najpierw chcę tutaj zobaczyć. Tu jest lampa Luigiego, ale to jest zamknięte, więc nic nie zrobię z tym. Witamy w tutaj, tutejszym zamku. Czy może to nie jest zamek?
Dobra. Ale tutaj wyjdziemy w następnym odcinku. Więc jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja idę. A ja idę na jakiś spacer, bo już, bo już <laughs> nie chcę się grać w te gry. Do zobaczenia, cześć!